Aneta Gibek-Wisniewska od przeszło dwudziestu pięciu lat zajmuje się odkrywaniem potencjału człowieka. Uwielbiam wyzwania, kiedy człowiek ze mną się może spotkać, a ja z człowiekiem i odszukujemy tego potencjału, który jest tam gdzieś głęboko przysypany, może tymi jesiennymi liśćmi. Czy jesteś gotowy na to, co ja na dzisiaj jestem gotowa, czyli na pytania naszej ukochanej ekspertki po drugiej stronie, która zawsze mi trudne pytania zadaje, a ja zawsze proszę, żeby mi nic nie mówiła przed. Lubię być zaskakiwana i uwielbiam, kiedy ona zadaje mi pytania.
Witaj w podcaście Wybieram Rozwój. Do słuchania zaprasza Aneta Gibek-Wiśniewska.
Czy istnieje sposób na to, aby przestać myśleć negatywnie?
Oczywiście, że tak, możemy przestać myśleć negatywnie, ale najpierw musimy sobie zadać pytanie, czy my chcemy myśleć nienegatywnie, czyli czy je, ja chcę spojrzeć na świat i myśleć pozytywnie, no bo bez tej zgody twojej wewnętrznej nie będzie absolutnie żadnego procesu. I teraz uwaga, myśleć pozytywnie to nie znaczy, że śmiać się, cieszyć się inaczej. Pozytywnie oznacza, bo to musimy sobie zdefiniować, co to jest pozytywnie, a co negatywnie, że widzę potencjał w tym czymś, na co patrzę, a nie widzę deficyt. I kluczowa zasada, zapamiętajcie to sobie, kluczowa zasada w całym rozwoju osobistym, zawsze pracować w aspekcie zobaczenia czegoś z potencjału, a nie z deficytu. Więc jak najbardziej jest to potrzeba, żebyśmy mogli negatywne spojrzenie zrobić pozytywnym, co nie chodzi o naprawdę, że mamy wiecznie uśmiech na twarzy, czego oczywiście Tobie życzę, ale bardziej chodzi o to, jak ja spoglądam na świat, czy widzę go jako potencjał do wykorzystania, nawet kiedy mamy pioruny, które z każdej strony dotykają tego czegoś, o czym teraz myślisz.
Czasem mówi się, że myśli są automatyczne. Jak mogę nauczyć się je kontrolować, skoro są automatyczne?
One się zautomatyzowały przez to, że my już tyle razy o tym myśleliśmy, my, nawet jest takie powiedzenie, że ileś razy kłamstwo powtarzane staje się prawdą. Wobec tego coś w tym jest i to się automatyzuje. Czyli jeżeli ja słyszałam od mojej mamy, babci i, i mojego całego pokolenia pewne przekonania na dany temat, to one stały się moim też myśleniem i w pewnym momencie stają się automatyczne. Nawet są takie badania, które mówią o tym, że podejmowanie decyzji w skali od zera do stu odbywa się w sposób zautomatyzowany, czyli my nowe poza jakby tutaj już tym naszym wewnętrznym oprogramowaniem mamy tylko, i to w zaokrągleniu, dwa procent. Czyli to jest niesamowite, że my właściwie nawet decyzje podejmujemy, a decyzje skąd się biorą? Z naszej głowy, prawda? Czyli z naszego systemu myślenia. Są właśnie na bazie automatu, czyli krótko mówiąc pewnych nawyków myśleniowych, które się automatyzują. Z drugiej strony dobrze, no bo bym musiała się za każdym razem uczyć przepisu na jajecznicę, A tak to już po prostu wiem. Zautomatyzowałam sobie to niezależnie.
A jak y, można radzić sobie z myślami, które wywołują lęk przed przyszłością?
Lęk przed przyszłością. Jak sobie radzić z tymi myślami? Um, od razu bym powiedziała, przytulcie je. E, czyli najpierw trzeba je zauważyć, co to są za myśli, e, zamknąć oczy, bo tylko wtedy możemy zobaczyć, poczuć i wyobrazić sobie, to tak jakby te myśli miały swoich przedstawicieli e, i niech one, te myśli powiedzą, co tak naprawdę ich boli, co tam się dzieje, że one wywołują ten stan obaw na przyszłość. I teraz, jeżeli już one nam się objawią, albo będziemy czuć, co one chcą nam przekazać, to z tym należy popracować, bo zobacz, tak naprawdę w momencie, kiedy to się dzieje, kiedy mamy daną obawę, to znaczy, że my w jakiejś części boimy się, że nie sprostamy zadaniu, więc należy się przyjrzeć, jakiemu zadaniu ja się boję sprostać i na ile ja mam wpływ na to, czego się boję, bo jak nie mam wpływu, no to muszę to puścić, a jeżeli mam, to jaki plan na to zbuduję? Bo najgorzej jest, jeżeli ja sobie wyobrażę, że ja chcę jechać na jakąś wycieczkę dookoła świata, ale ja się boję, bo nie będę mieć na to pieniędzy. No nie o to chodzi, że ja się mam bać, bo nie zgromadzę pieniędzy, tylko chodzi o to, że jak ja mam plan zbudować finansowy, żeby to mieć. I kiedy ten plan realny da mi szansę, że ja pojadę. Może nie jutro, a może za rok, ale to też jest okej, bo ja po prostu sobie do tej skarboneczki będę odkładać. I wtedy te myśli, które najpierw były takimi destrukcyjnymi, które tam powodowały, że wchodzę w lęki, i nie daj Boże, jak długo z nimi siedzę, no to już mam na bank zautomatyzowane, że <laughs> boję się tego, co mnie cały czas zatrzymuje w miejscu. I dopiero oddziaływuje to na moje poczucie wartości, dopiero oddziaływuje do wiary w siebie, że ja jestem do niczego. No nawet nie potrafię <laughs> pojechać dookoła świata. No i to są takie małe rzeczy, które stają się dużymi, kiedy są powtarzalne. Więc każda myśl, ja powiem tak, która wywołuje lęk co do przyszłości, e, powinna być przytulona, zauważona i na to powinien być po prostu plan. Mamy plan, a jeżeli e, go nie jesteśmy w stanie stworzyć, bo to jest niezależne, bo ja się boję, czy ja znajdę dobrego partnera, no to ja nie mam wpływu na partnera, ale mam wpływ na mój plan co do tego, jak ja chcę przygotować siebie do bycia w partnerstwie, co ja bym chciała osiągnąć w tym partnerstwie, jakie ja wybory będę dokonywała, które będą odpowiadać też moim potrzebom. I wtedy my się tego nie boimy, tylko zupełnie w inną stronę pójdziemy. No, czym innym jest jeszcze to, że my czasami po prostu boimy się rzeczy, co będzie, gdyby, i tworzymy milion scenariuszy. Nie twórzmy, zostawmy to, bo nie przewidzimy, nawet jak będziemy mieć tysiąc scenariuszy, to zawsze może być tysiąc pierwszy.
Było pytanie o przyszłość, to teraz o przeszłość. Czyli co zrobić, kiedy czuję, że moje myśli wracają do przeszłości i roztrząsam błędy, które popełniłam?
Roztrząsanie błędów jest bardzo istotne pod kątem jedynie, to często się o tym mówi, zbadania, co to za lekcja i ją przerobienia, tak najprościej rzecz ujmując, ale żeby to bardziej konkretnie jeszcze odpowiedzieć, to ta przeszłość często wiąże się z tym, że my nie odpuszczamy, my nie potrafimy sobie wybaczyć, innym wybaczyć. To wcale nie oznacza, że wybaczam i mam się przytulić z kimś, kto mnie bardzo skrzywdził, tak fizycznie. Nie. Ja mam wybaczyć sobie gniew, wściekłość i inne rzeczy, które mam w sobie, które już nie są potrzebne, bo to one mnie ograniczają. Stąd myśli znowu są jak tacy um, najlepsi przyjaciele, którzy mówią, skoro do nas przychodzą i nam przeszkadzają, że jeszcze nie odpuściliśmy przeszłości. To jest proces bardzo konkretny, wręcz terapeutyczny, ale uwolnienie, tu się kłania uwolnienie, uwolnić. E, czy to jest łatwe? Absolutnie nie, bo my bardzo często chcemy tym żyć. My nie chcemy też puścić, żeby ktoś nas znowu nie zranił. Natomiast jeżeli my zrozumiemy, że puszczenie tak i tak zostawia ta historia ślad i jeżeli ja już wiem, co na przyszłość mogę zrobić inaczej, to ja już o to jestem bogatsza. Jeszcze raz, kiedy szklanka była gorąca i ją dotknęłam, to ja mogę puścić wściekłość na siebie, jak mogłam ją dotknąć, ponieważ gdybym nie miała tej wiedzy i miałabym ją dzisiaj jeszcze raz dotknąć, to bym ją dotknęła, bo nie miałam tej świadomości. I wtedy odpuszczam. Natomiast na przyszłość ja najpierw sprawdzę delikatnie, czy ta szklanka aby nie była gorąca, żeby nie być dotkniętą tej, tą sytuacją. Więc to wszystko ma swoje powiązanie, jeśli chodzi o przeszłość, z uwolnieniem. Bardzo Tobie życzę, żebyś mógł, mogła uwolnić przeszłość, bo ona absolutnie nie jest potrzebna.
Dużo się mówi teraz o afirmacjach.
Mhm.
Czy masz jakieś przykłady skutecznych afirmacji?
<laughs> No, tutaj zawsze one są zależne, mogę mieć milion skutecznych afirmacji, natomiast zawsze pracując z człowiekiem chcę, żeby człowiek sam, który przychodzi do mnie, mógł takie zdania, bo afirmacje to są zdania pozytywne, które są, żebyśmy tutaj wszyscy wiedzieli bardzo konkretnie, jest to zdanie bardzo pozytywne, tam nie może być słowa nie, bo nasz umysł tego nie wie, że istnieje to nie, więc nie będę biedny, no to po prostu będę biedny, tak? Bo, bo biedny nam zostaje w tej głowie. Powinny być w czasie tu i teraz i w czasie dokonanym, tak jakby się to już po prostu zadziało. Czyli to jest też powiązane, jeśli chodzi o tworzenie afirmacji, z tym, że my mamy sobie umieć wyobrazić sytuację, do której dążymy, bo afirmacje tworzymy po to, żeby zakotwiczyć w naszej głowie stan, do którego my finalnie dążymy. No ale żeby stworzyć dobrą afirmację, muszę wiedzieć, do czego ja dążę. Czyli dajmy na to, jeżeli ja mogę sobie wyobrazić, że będę stała na ślubnym kobiercu, to muszę ten stan sobie umieć wyobrazić. Jeżeli sobie tego momentu nie umiem wyobrazić, to ja mogę tworzyć zdania, które będą mówić, że um, ten dzień nadchodzi, ale on nigdy nie nadejdzie, bo nie umiem sobie go wyobrazić, czyli nie ma tam myśli, które by mi mogły to ubrać w jakiś obraz, do którego ja dążę. Natomiast zdanie, które my nazywamy afirmacją, to jest zdanie, które opisuje ten stan, do którego my dążymy. Jeżeli ja sobie nie umiem wyobrazić mojego portfela, nawet tego na koncie portfela, który będzie ok, no to też nie stworzę odpowiedniego zdania. Stąd też taki przepis na afirmację to zdanie pozytywne w tu i teraz, które jest w czasie dokonanym. Natomiast jeżeli tobie za szybko jest powiedzieć, bo to byłoby dla ciebie nieuczciwe, bo jeszcze tego stanu nie ma tak w rzeczywistości, to można robić pomost na zasadzie otwieram się na i wtedy dopiero powiedzieć na stan dobrego zdrowia czy dobrej relacji z partnerem, czyli albo z każdym dniem, czyli dołożyć sobie takie zdania, które, słowa, które by to zdanie bardziej było przejściowym, takim domykającym, a nie już takim ostatecznym, może tak to powiem.
No to jeszcze na koniec, jakbyś mogła nam dać swoje ulubione metody na zatrzymywanie negatywnych myśli.
Mhm. Takie cudowne metody. Każdy dobrze by było, żeby przede wszystkim sam mógł poznawać te myśli. Jeżeli pytasz mnie o moje, to ja po prostu zwyczajnie w świecie patrzę sobie na te myśli, ja je po prostu widzę, jeżeli mówimy o negatywnych. Natomiast hmm, muszę, przyznam, że u mnie, w mojej głowie, tu dlatego jest to zatrzymanie, ja nie mam negatywnych, nie dlatego, że wszystko mi z górki leci i jest super, tylko dlatego, że ja każdą myśl traktuję jako przekochaną myśl. One nie są niekochane, czyli ja wszystkie myśli kocham, które mam, i ja wtedy nie mam oporu, żeby z nimi pracować, żeby je przytulać, żeby je rozumieć. One wtedy mogą do mnie mówić, bo jeżeli ja jestem w oporze i twierdzę, że ona jest negatywna, no to ona wtedy też do mnie tak spojrzy, w cudzysłowie, wirtualnie, w wyobraźni, że tam nic się nie zadzieje. Ale jak powiem, chodź, usiądź sobie, zaparzę ci herbatkę, co ty chcesz mi powiedzieć? Na pewno chcesz mądrze, mądrze do mnie powiedzieć, bo przecież ja mam jakiś cel. I tak naprawdę wtedy y, widzę, że ja to ja, myśli to myśli i łatwiej mi z nimi po prostu porozmawiać. Ale robię to zawsze, kiedy jestem wyciszona, kiedy po prostu nie mam takiego czegoś, że jestem wściekła na coś i wtedy z nimi myślę. Nie, jak człowiek jest wściekły, jest, no, czasami mamy takie różne emocje w sobie, bo coś się wydarzyło, co, co, co naprawdę nas gdzieś wyłącza z takiego czystego wdechu i wydechu, no to wtedy trudno tak sobie pogadać z tą myślą, ale potem przychodzi ten moment wyciszenia i w ten sposób sobie z nimi rozmawiam. Stąd też trochę się zatrzymałam, no bo tych negatywnych ja ich tak po prostu nie nazywam. To są moje przekochane myśli. Chodź. To jest tak, jak dziecko się gdzieś tam ubrudzi, umrusa. To fajnie, jakby mama czy tato nie krzyczał na to dziecko, tylko powiedział: oj, zaparzę ci herbatkę, zdejmij te ubranka, przebierzemy, zobacz. Po prostu jest tyle narzędzi, możliwości, sposobów na te brudne, ubłocone rzeczy, że śmiało możemy przystąpić do właśnie planu, jak zrobić, żeby było dobrze. I to jest to pozytywne spojrzenie, to jest to pozytywne rozumienie świata, który, pamiętaj, nigdy nie jest przeciwko tobie, tylko zawsze dla ciebie. Jeżeli coś ci podsyła w postaci tych myśli, to one są zawsze dla ciebie, nigdy przeciwko. Tylko spójrzmy to w ten sposób, no bo jak patrzymy, o Boże, znowu te myśli, znowu nie mogę spać, bo one znowu mnie budzą, no to weź je przytul, po prostu usiądź sobie i porozmawiaj z nimi, zaparz im herbatkę. One mają ci tyle do powiedzenia, bo ty wiecznie zamykasz przed nimi drzwi. Niech przepłyną. Życzę ci takich właśnie sposobów i jeszcze lepszych, no bo przecież świat ma różne sposoby. Chociaż wiem osobiście, że ludzie bardzo często szukają w warsztatach, książkach, w różnych terapiach A zobacz, największy mentor jest w tobie. Po prostu usiądź, zaparz herbatkę i po prostu przytul. Przytul wszystko, co jest w tobie. Nawet to, co nazywamy w psychologii tą stroną cienia. Bo ta, ten cień zawiera potężny potencjał, który jak dołożysz do tego potencjału, który jest ok i, i w końcu to docenisz też, co jest ok, no to jesteś na sto procent gotowa, gotowy, aby ubrany na biało ruszyć w świat. Tego Tobie bardzo serdecznie życzę.
Dziękuję Ci bardzo za odpowiedzi.
Dziękuję.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.